Siema widzowie, chciałem wam pokazać dzisiaj mój pick-up challenge, gościu, Tao, Kopenhaga i te sprawy. To przechodzimy sobie. A tak naprawdę zobaczcie, jak tu fajnie obstawiłem moim zdaniem, bo całkiem nieźle tutaj wyszło. Czyli mamy tutaj awans, Furia ENCE i tutaj się chyba udało, więc spoko. Tutaj trochę gorzej obstawiłem te tutaj sprawy. Tak średnio bym powiedział. Więc tak to wygląda. Zobaczymy, jak to końcowo będzie wyglądać. Chciałem też wam pokazać, co tutaj w ogóle mamy. Ogólnie nie możemy nic fajnego kupić. Nie możemy nic fajnego kupić, ale możemy sobie na przykład taką pocisnąć pojemnik z naklejką 10 urodzin, bo na razie nie ma jeszcze dostępnych tych naklejek z Kopenhagi. Dobra. Klikniemy, kupimy sobie. Mam nadzieję, że mogę kupić sobie. Dobra, mamy taki pojemniczek, to możemy sobie go otworzyć. Tutaj są skiny do wygrania w ogóle w konkursie na wpłaty. Więc możecie sobie obczaić temacik, widzowie, bo mamy to do wygrania, to, to, to i w ogóle tu jest bardzo dużo skinów, łącznie z tą AWP na końcu. Także naprawdę ciekawe sprawy. 7 skinów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli do tego akacza mamy do wygrania te skiny w konkursie na wpłaty na Hellcase. No ale dobra, nieważne. My tutaj otwieramy sobie teraz ten pojemniczek, co możemy tutaj trafić. Myślę, że kupię jeszcze jedną tam skrzynkę taką przepustkową. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, fajnie było trafić coś. No zobaczymy, czy coś trafimy. Lecimy diur. Lecimy diur i trafiamy jakieś gówienko. Jakieś gówienko niestety trafiliśmy. Wartość tego sprawdzę, bo może ktoś jest ciekawy. To już wam mówię, mordeczki, ile to jest warte. To jest warte 16 centów. 16 groszy. 16 groszy, czyli nawet nie 16 centów. Dobra, nieważne. Nie udało się. Tu mamy skrzynkę Anubis. Ale my byśmy chcieli sobie tutaj wybrać właśnie tą skrzyneczkę za 12,35. Ja w ogóle nie kupiłem przepustki. Może jak kupię tą przepustkę, może by się przydało kupić. Jak ja kupię przepustkę, to nie będę miał, bo tutaj są te żetony, które możecie wymieniać na te skrzynki. No dobra, kupimy dzisiaj ten, a ja przygotuję sobie kaskę, to w następnym odcinku sobie kupimy tą przepusteczkę. No tak jakieś tutaj takie bety obstawiłem, zobaczymy, może coś się uda tutaj zgarnąć. Rankingi aktywnej przepustki, to ja nie wiem, co to jest, ale dobra, zobaczymy tą skrzynkę. Czy jak to kupić tą skrzynkę? Czyli na przykład tutaj można kupić, co to było? Co to była za mapa? Nie wiem. Kupujemy po prostu sobie przepusteczkę. Znaczy tutaj tą skrzyneczkę, przepusteczkę, souvenir page. Mamy taką souvenir page i otworzymy ją z wami.
Więc zobaczmy, co tu się kryje w tej. Panel sterowania normalnie, taki panel sterowania. Spoko. Aha, bo tutaj mapami się wybiera. No to ja też jestem down niezły. Możecie mnie teraz wyzywać w komentarzach, pozwalam. Widzowie, bo przecież tu się wybiera mapami. Ja też jakiś kurwa zajebany w akcji jestem nieźle. Przecież tutaj wybiera się kurczę Bela. Kurczę Bela się wybiera mapami. Te skrzynki. Ale jaja, gościu. Dobra, otwieramy, nie ma co przedłużać. Może chociaż ten control panel się trafi. Ciekawe by było. Niezły control panel. Jadymy! Fajny bizonik elegancki. Fajnie by było, <laughs> nie wiem, naprawdę jest nice. Jestem trochę zdałniony, ale pozdro 600 widzowie, widzimy się w filmach. Na razie, cześć pompka, takie są moje typy, byku.